Cześć kochani, z tej strony Agata z Elmo.pl. W tak piękny już wiosenny dzień chciałabym Wam zaprezentować pomysłową spacerówkę z nutą stylu, jak i gwarancją jakości. Jest to spacerówka z firmy ELODIE, model Mondo. Tak wygląda ta nasza przepiękna spaceróweczka. Proszę sobie ją obejrzeć z tyłu, z przodu, z boku. Tak właśnie wygląda. Jego największą zaletą jest to, że waży, uwaga, uwaga, zaledwie 6,7 kg. Jest naprawdę bardzo lekką spaceróweczkę, którą możemy sobie włożyć do każdego bagażnika albo może nam służyć jako do podróży w samolotach, bo na pewno zmieści się w bagażu podróżnym w niektórych liniach lotniczych, bo składa się naprawdę jedną ręką i zajmuje naprawdę bardzo mało miejsca. Proszę sobie zobaczyć. Po złożeniu wygląda ten wózeczek tak. Tutaj w środku ma plecaczek, już go wyjmę i pokażę, jak on się... O, tyle miejsca po złożeniu ten wózek zajmuje. Tak samo możemy go rozłożyć jedną rączką. I co? Szybciutko. Wózeczek ten posiada pasy pięciopunktowe, które są regulowane. Dodatkowo mamy takie zabezpieczenie, taką ochronkę na pasy, by nie uszkodziły szyjki naszego maleństwa. Mamy tutaj bezawaryjne koła, które są wykonane z takiego jakby kauczuku. Są one skrętne, możemy je w każdej chwili sobie tutaj zablokować, by nie jechały nam prosto. Posiada także regulowany podnóżek. Mamy tutaj regulowany zagłówek, dzięki czemu możemy rozłożyć ten wózek do pozycji leżącej. Kiedy nasze dziecko na przykład będzie zmęczone, będzie chciało sobie zrobić drzemkę, to proszę bardzo, odpoczywa sobie i nabiera energii na następne łobuzowanie. Dodatkowo ma też tutaj regulowany pałączek. Posiada przedłużaną tutaj, już Wam pokazuję, kochani, budkę, która jest naprawdę bardzo długa. Wykonana jest z, tutaj ta budka wykonana jest z tkaniny UPV 50+, która chroni nasze maleństwo przed promieniami słonecznymi, jak i też przed różnymi warunkami atmosferycznymi, takimi jak deszcz, śnieg, wiatr. Wszystkie te materiały w tym wózku wykonane są z recyklingu butelek PET, a jego dodatki tutaj, ta rączka wykonane są ze skóry wegańskiej, dzięki czemu ta trwałość tego jest lepsza, nam nie popęka, nie zniszczy się. Dodatkowo posiada tutaj obszerny kosz na zakupy czy na różne jakieś takie drobiazgi, które chcemy tutaj przechować. Dodatkowo ma kieszonkę, w którą możemy zmieścić telefon, portfel, klucze, by nam się w trakcie podróży, spacerów nie pogubiło. Dodatkowo też ma w zestawie taki plecak, do którego możemy zapakować wszystkie niezbędne nam rzeczy dla naszego maleństwa, ale również też dla nas. Możemy go powiesić tutaj na rączce, jak i na naszych pleckach, by wyruszyć w dalszą podróż. Wózek jest naprawdę godny polecenia, jest bardzo lekki, funkcjonalny, zajmuje bardzo mało miejsca, zmieści się nawet w najmniejszym bagażniku naszego autka. Jeżeli byście chcieli go sobie wypróbować, przetestować, to zapraszam Was do naszego sklepu stacjonarnego oraz sklepu internetowego Elmo.pl. Mam nadzieję, że będziecie oglądali dalsze moje filmiki, że one Wam się podobają. Pozdrawiam Was i życzę miłego dnia. Pa!